Czy istnieją prawdziwie niezależne media, niezależne od reklamodawców, niezależne od grupy odbiorców, niezależne od rządzących? Wprost do rzeczy o machinie mediów, czwartej władzy porozmawiamy dzisiaj z wydawcą tygodnika Wprost do rzeczy Michałem Lisieckim. Witaj serdecznie.
Witam wszystkich, dzień dobry.
Coś ostatnio często bywasz w Nowym Jorku.
No coraz częściej, coraz częściej dlatego, że w Polsce przedsiębiorczość nie jest ceniona tak naprawdę przez rząd, tak? Jesteśmy jako Polacy bardzo przedsiębiorczy, jedną z, można powiedzieć, najbardziej przedsiębiorczych nacji na świecie. Tak naprawdę z Polski łatwo było zrobić, podobnie jak z Izraela, taki startup nation. No ale jak zobaczymy na to, co się dzieje w Polsce, to to jest wieczne gnębienie przedsiębiorców, którzy, pomijam jakieś kwestie szacunku, respektu i tego, czy nadal mamy podejście i, i że pierwszy milion w Polsce trzeba ukraść. Tak, te czasy minęły i się skończyły, natomiast rząd robi wszystko, żeby przedsiębiorca nie mógł rozwinąć swoich skrzydeł. I te moje pobyty w Nowym Jorku, nie tylko Nowy Jork, Kalifornia, coraz więcej faktycznie jeżdżę, wynikają z tego, że chcę w Polsce zachować biznes, który rozwinie się do pewnej tylko skali, mniej więcej stu milionów przychodu, dzisiaj to jest siedemdziesiąt. I uważam, że to wystarczy. Większy biznes jest zbyt zależny od rządu, a to nie jest dobre, tak? Lepsze jest właśnie zachowanie tej niezależności, więc zamiast płynąć pod prąd w Polsce i mocować się z regulacjami, opasłą dokumentacją, po prostu lepiej jest robić ten biznes i rozwijać przedsiębiorczość tam, gdzie jest to mile widziane. Chociażby Stany. I Nowy Jork niewątpliwie jest takim miejscem, gdzie ta polska dusza i przedsiębiorczość buzuje i e, tu jest świetny klimat, żeby otworzyć e, nogę w Stanach Zjednoczonych.
Zrobiło ci się ciasno w Polsce i chodzisz i kombinujesz, a ja tu się boję, wejdzie mi konkurencja do nowego dziennika. Ale czekaj chwilę, wróćmy na chwilę właśnie do tej niezależności, bo to jest bardzo ciekawy aspekt, yy, który poruszyłeś, że jest pewien poziom, do którego można wyrosnąć, żeby zachować pewien poziom niezależności, a później już nie za bardzo.
Ja bym powiedział tak, z niezależnością mediów jest naprawdę trudno. Znaczy wszyscy staramy się do niej dążyć, albo przynajmniej większość. No, trzeba założyć, że jednak jeżeli ktoś robi media, to jest to biznes niewątpliwie, ale żeby medium było dobre, musi być jakościowe, musi być niezależne. I takie założenie niewątpliwie dominuje i to przyświeca, ale żeby to realizować, trzeba być tego świadomym. Duży biznes musi być zależny od rządu i to widać świetnie na przykładzie Agory, która była świetną gazetą, Gazeta Wyborcza, ja się na niej wychowałem, ale dzisiaj, ponieważ media drukowane stały się problematyczne i łatwo stracić płynność, no to Agora za wszelką cenę stara się bronić rządu, chociaż to jest nadal dobra gazeta, ale niezrozumiałe są takie właśnie obrona rządu za wszelką cenę, kiedy wiadomo, że afera taśmowa, kilometrówki, naruszenie niezależności Narodowego Banku Polskiego, no media powinny walić jak w bęben. Tymczasem Gazeta Wyborcza szuka uzasadnienia, dlaczego można było knuć przy stolikach za publiczne pieniądze po cichu i że nie wypada nagrywać, nagrywać rozmów, znaczy nie wypada i to jest niezgodne z prawem. Jest to niezgodne z prawem, ale ściągnąłem do Polski profesora Piotra Przytułę ze Stanów, który, któremu zadano pytanie, czy gdyby pan miał wybrać między, niezależno- między etyką w mediach, a ich niezależnością właściwie i, i prawem do publikacji tych wszystkich materiałów, to, to gdzie jest ta granica? On powiedział, to są, nie, to są spójne rzeczy. Musi iść i etyka mediów w, w parze z robieniem tego biznesu tak naprawdę. Tak nie da się, to są rzeczy, wartości nierozdzielalne. No i w Polsce to zostało zachwiane tak naprawdę. Te duże media, duże koncerny muszą bronić linii rządu albo przynajmniej być neutralne, nie zajmować się e, trudną tematyką. Ja bym powiedział, że trochę robimy z Polski kraj dywanowy. My mamy największe dywany w, w, na świecie, pod które staramy się zamiatać trudne rzeczy. A tygodnik Wprost nie poszedł na kompromis. Opublikowaliśmy taśmy, które były bardzo trudnym materiałem, żeby pokazać, jak ta polityka działa, tak? Więc jest to duży problem.
Powiedz mi, czy opublikacja takich właśnie ciężkich tematów, czy Kamil Durczok, czy taśmy, wszystkim wydaje się, że o, oni chcą sprzedać tyle tej gazety, prawda, że teraz im sprzedaż rośnie, po to to drukują, żeby więcej zarobić. Czy to jest faktycznie tak?
To jest absolutny mit. Znaczy, szczególnie kiedy robimy to w tygodniku opinii, tygodniku, który dba o swoją wiarygodność, rozpoznawalność, cytowalność. My dziesięć razy sprawdzimy materiał, zanim opublikujemy. To jest oczywiste, że jeżeli napiszemy nieprawdę, a nawet jeżeli napiszemy prawdę, ona jest trudna, że dostaniemy pozwy. Więc szaleństwem byłoby w ogóle publikowanie materiałów, które nie zostały sprawdzone, po pierwsze. I tylko tym bronimy. Natomiast to, to jest antybiznesowe zachowanie. Tygodnik Wprost, mimo że my dostarczyliśmy, zrealizowaliśmy naszą obietnicę do inwestorów i zrealizowaliśmy wyniki, to kupiliśmy to ogromnym, ogromnym kosztem i ogromną pracą i straciliśmy bardzo dużo przychodów, które mielibyśmy, gdybyśmy tych taśm nie publikowali. Więc sprzedaż oczywiście staje się wyższa, ale tylko w pikowych momentach, a liczy się średnia. Średnia jest mniejsza, jest na niekorzyść przy publikacji tych trudnych materiałów, bo to jest też trochę, trzeba pamiętać, jeżeli czytelnika przyzwyczai się do tego typu dziennikarstwa, to on będzie oczekiwał, że takie dziennikarstwo będzie co tydzień, a to jest niewykonalne. Tak, nikt na siłę nie szuka e, afer.
Znaczy są takie magazyny, co znajdują co tydzień rzeczy.
Oczywiście, ale to są sztuczne afery.
<laughs> Tak, tak.
A mówimy o tygodniku, który faktycznie no, zajmuje się poważnymi e, rzeczami, naj, czasami grubego kalibru i czasami one faktycznie zarzuca się, że, że Wprost w pewnym momencie stało się bardzo tabloidowe. No my dzisiaj od tego odchodzimy, idziemy w, no, w strategię spokojną, właściwie bardziej będziemy The Economistem, gazetą e, e, patrzącą przede wszystkim, ale też będą ciekawe materiały, bo patrzącą przez pryzmat pieniądza, e, wydatków publicznych, no tego, co robią politycy z naszymi, jakby nie było pieniędzmi. Pamiętajmy, że żaden rząd nie dysponuje pieniędzmi. To są wszystko nasze pieniądze z podatków i e, tym się będziemy zajmowali w, w dużej mierze. Także od strony opłacalności tego typu dziennikarstwo, dziennikarstwo po pierwsze śledcze dziennikarstwo jest najdroższym z możliwych dziennikarstw, e, jakie można uprawiać. E, ekonomicznie jest nieopłacalne. Więc publikacja tych taśm absolutnie nie była biznesową decyzją, że robimy coś, żeby podnieść nakład i z tego żyć. To była decyzja.
Ale myślę, że długofalowo to może jednak mieć pozytywny jakiś impact, nawet na tytule, ponieważ to daje ludziom pewną świadomość, że nie boicie się, że jeśli coś jest, to można po was sięgnąć i zobaczyć, taka długofalowa, bo po tym piku faktycznie jest pewien jakiś spadek.
To prawda, ale
Ale mi się wydaje, że taśmy na przykład były jakimś zmianą postrzegania wprost.
no myślę, że Wprost często zmienia swój wizerunek i postrzeganie, bo robi wiele rzeczy, które zaskakują. Tak? No, wymiana przeze mnie redaktorów naczelnych też pewną, pewne e, zmiany wprowadza w, w tytule, natomiast zawsze Wprost było odważnym tytułem, chociażby stąd taki najistotniejszy wskaźnik. Wprost jest najczęściej cytowanym tygodnikiem w Polsce i e, my właściwie konkurujemy z dziennikami jako tygodnik. Jesteśmy często na trzeciej pozycji. Tak? No tutaj telewizja czy jakiś dziennik wskakuje przed nas, ale Wprost jest trzecim medium najczęściej cytowanym w Polsce. I to, co trzeba pamiętać o gazetach, dlaczego gazety są tak istotne, dlaczego rola naszego dziennika jest tak istotna. I, i to jest trochę przekaz do wszystkich czytelników. Dlaczego powinno się kupować gazetę? Gazeta jest medium pierwotnym. Wszystkie inne media, radio, telewizja są medium od, odtwórczym. To dziennikarze w gazetach muszą wykonać najcięższą pracę sprawdzenia, weryfikacji, ułożenia tego w logikę. Wszyscy pozostali mogą powtarzać sprawdzone tezy.
I stąd się bierze przegląd prasy, proszę Państwa.
Tak jest. Od przeglądu prasy się zaczyna, a następnie od debat, dyskusji o tym, co ktoś powiedział, napisał, ale wszystko bierze się z gazet, tak? Więc to wspieranie jak gdyby świadome przez czytelników gazet jest ogromnie istotne. I trzeba pamiętać na przykład, dlaczego jeżeli ktoś publikuje aferę, głośną historię, wszyscy inni bezpłatnie to zacytują, a praca, nakłady sprawdzenia i ryzyko publikacji trudnych historii, tak ryzyko prawne, jest poniesione właśnie przez tą gazetę. Dlatego powinno się budować tą świadomość, że czytanie gazety to jest ogromny wkład w wolność słowa, a tylko wolnością słowa możemy patrzeć na ręce polityków, którzy powiedzą nam wszystko, właściwie okłamią nas w każdy ordynarny sposób, byle utrzymać się przy tym korycie. I to oczywiście jest uogólnienie, które nie jest sprawiedliwe, ale taka jest, taka jest prawda większości. Kampanię wygrywa się banałami, frazesami, e, jakimiś tezami, no, obie, obietnicami, że wszystko sfinansujemy. Obiecać możemy wszystko. Pytanie, skąd weźmiemy na to pieniądze. Trzeba pamiętać, że jeżeli ja tobie coś obiecam, tak naprawdę muszę zrobić to za twoje pieniądze. Najpierw wyjmę ci je z portfela, a potem dostarczę ci ten produkt dwa razy gorzej, gorszym serwisie i dwa razy taniej, bo jeszcze masa urzędników musi e, e, zarobić z twoich pieniędzy, tak? Więc tą rolę weryfikacji mają media, ona jest ogromna. W Stanach zresztą to wiadomo, wolność słowa amerykańska jest niebywała i my staramy się w Polsce tą granicę przekraczać, iść tą samą drogą i za wszelką cenę powiedzieć, mamy tą odwagę, publikujemy, nawet kosztem naszego biznesu.
Jesteście też online, prawda?
Tak, jesteśmy online, jesteśmy cyfrowi i to czytelnictwo z zagranicy jest coraz większe. A propos, a propos naszej obecności w Nowym Jorku, znaczy myślimy o czymś zupełnie, zupełnie nowym, zupełnie nowej jakości, niekoniecznie pod brandem tygodnika Wprost, natomiast na pewno nie będziemy zagrożeniem dla dla dziennika, dlatego że ja mam fundamentalne podejście. Ja szukam współpracy. Sens jest budowania, to co Polacy rzadko robią tak naprawdę, budowania synergii, budowania wspólnych przedsięwzięć i dzielenia się czymś, co jest duże. My jako Polacy powinniśmy się organizować, jednoczyć trochę większe diaspory, które ze sobą współpracują. Absolutnie tak, więc jeżeli pomyślimy o obecności w Nowym Jorku, to jak najbardziej e, połączenia siły z nowojorskim magnatem mediowym. E, I a propos magnata mediowego, od razu przekażę, urodzinowa okładka Nicka Sadowskiego e,
Dziękuję. No ślicznie. Proszę Państwa, kupujcie Wprost, najnowszy numer już w sklepach.
w tygodniku Wprost.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo.
No, to jest kawał roboty, jaki robisz, niesamowicie się poddałeś.
Naprawdę wspaniały prezent.
Ja pamiętam, kiedy kupiłem tygodnik Wprost, dostałem ofertę e, zakupu nowego dziennika, ale nie miałem tej odwagi, żeby zrobić tak duży skok za ocean i właściwie prowadzić e, nowy dziennik, więc absolutnie jestem zdeterminowany, żeby znaleźć metodę na to, żebyśmy połączyli siły i znaleźli formułę współpracy i tego, żebyśmy silnie integrowali to, to polskie, szczególnie młodsze pokolenie. Ja jestem wyznawcą tego, że ludzie tacy jak my, którzy mają po czterdzieści trzydzieści lat, dzisiaj mają najwięcej siły, żeby wziąć odpowiedzialność na swoje barki i zacząć nie agresywnie, ale w sposób, tak jak to było przy okrągłym stole, mediacyjny, wymieniać to pokolenie siwych głów, z których wiedzy można korzystać. I w tym celu też zrobiłem bardzo fajne przedsięwzięcie, które wspieracie i za to jestem ogromnie wdzięczny.
Tak, o Round Table Mixer zaraz porozmawiamy, ale mówisz dokładnie, dokładnie to, co ja uważam, a nauczyłem się tego od mojego wspólnika Edwarda Nowakowskiego, którego pozdrawiam serdecznie, bez którego praktycznie nowego dziennika by dzisiaj nie było, bo tak naprawdę ja jestem na froncie, a tam z tyłu ciężko pracuje Edward.
Tak jest, Roundtable Mixer. Tak.
Chylę czoło. E, młodych, młodych siła. On mnie do tego przekonał i, i powiedział, że słuchaj, młodzi przychodzą, są pełni jeszcze energii, jeszcze nie popotykali się tak, że jeszcze im się chce i chcą robić.
Tak jest.
Także spokojnie, powolutku możemy przejść teraz do Round Table Mixer, który razem z Matthew Tyrmandem żeście wystartowali w tamtym roku.
Dokładnie.
Jestem wielkim fanem. Warto wejść na wasz kanał YouTube przynajmniej, żeby posłuchać, o czym się rozmawia. A zanim ci oddam głos, tylko powiem, że co mnie najbardziej zainteresowało, to jest to, że spotykają się młodzi ludzie, o wieku zaraz powiesz, z różnych części sceny politycznej. Od lewicowej części, poprzez prawicową, poprzez center, różne partie. I to są młodzi ludzie, którzy działają ponad tymi podziałami i chcą coś zrobić, tak? I gospodarka chyba jest jedną z głównych łączących.
Media, biznes, polityka. Łączymy absolutnie media, biznes, polityka, ale kraj jest tak silny jak jego gospodarka, więc absolutnie Gospodarka głupcze, tak? To jest znane w Stanach. Najpierw gospodarka, potem możemy budować naszą siłę. Nie odwrotnie, no podatki nie wezmą się z niczego. Im więcej zrobimy, im więcej wyprodukujemy, sprzedamy, tym więcej podatków, tym więcej możemy wydawać na, na niezbędne cele. Więc to, co mnie zainspirowało, to jest polski okrągły stół. Ale okrągły stół to jest coś, co dla Polaków ma wiele kantów. Więc stąd jest nazwa Round Table Mixer. Angielska nazwa w Polsce już tak nie razi. Ona się wydaje fajna, ale bierze się to z okrągłego stołu. To, co usłyszałem kiedyś na jednej z konferencji, którą organizuje natowski think tank we Wrocławiu, na Wrocław Global Forum, to czym oni są zafascynowani, to mówią, żaden kraj nie przeszedł takiej transformacji jak Polska. Okrągły stół i wasza metoda powinna być pierwszym produktem eksportowym Polski. Każdy kraj jak Ukraina, jak Egipt, jak Tunezja marzyłoby o przejściu takiej transformacji, a nie rewolucji. My powinniśmy nasz model pokazywać na świecie, jak się robi rewolucję. Tak? W sposób łagodny, przejściowy, siada się do stołu, on będzie miał kanty, ale ich nie widać z daleka, on nadal był okrągły. I taka jest idea. Ja sadzam do stołu ludzi dokładnie z biznesu, mediów i polityki. To, co ich szokuje, to, że ja zapraszam opo- opozycję, tak? Czyli w polityce kryterium wieku jest takie, że przyjęliśmy siedemdziesiąty drugi sierpień, czyli jest ta data lustracyjna. Jakąś musieliśmy wymyślić, więc czterdzieści dwa lata.
Żeby nie zarzucali wam, że
Tak, czterdzieści dwa lata to jest to kryterium dzisiejsze.
się nie załapuje, cholera.
I, ale są też sympatycy, tak? To jest jak gdyby trzon i to jest najważniejsze, ale nie zamykamy się tylko do tego rocznika. Więc na przykład w polityce takich polityków, którzy kierują się tą datą, jest osiemdziesięciu dziewięciu spełniających to kryterium i zapraszamy wszystkich. I oni oczywiście dopytują, ale kto będzie? Jak ja mówię, że będą oponenci, no to tak są wstrzemięźliwi, ale przychodzą, pierwszy raz siadają do stołu, rozmawiają ze sobą i to ich zafascynowało. Także formuła się bardzo sprawdziła, będziemy ją powielać. Na razie to jest przedsięwzięcie startupowe, ale w tym roku myślę, że będą jeszcze dwa. Planujemy też nowojorski, więc w nowym dzienniku myślę pierwsza informacja i przy współpracy będziemy to robić, zapraszam.
Oczywiście.
I to są prawdziwe okrągłe stoły, są prelegenci, to jest bardzo szybka, dynamiczne wystąpienie siedmiominutowe, więc nie przynudzamy. I, i rozmowy przy okrągłych stołach, wymiana stolika po każdym panelu, więc ogromny networking i to działa. I takie przedsięwzięcia wierzę, że trzeba robić. Świetną rzeczą jest też, że pokłosiem tego, ponieważ my sami nie uprawiamy polityki, ale inspirujemy nowe inicjatywy i potrafia, po, pozwalamy im się promować. Poniekąd e, myślę, że, że Ryszard Petru, który wystartował właśnie stowarzyszenia, być może przerodzi się to w partię polityczną, on też nabrał wiary, bo coś planował, ale nabrał wiary przychodząc na taki round table mixer, wykładając, patrząc jak ogromna jest synergia i jak to nasze pokolenie młode chce coś zrobić. On się łapie akurat chyba tam co do... Jest ten rocznik akurat, to co do daty. Więc cieszę się, że taka inicjatywa powstała. Będziemy to wspierać oczywiście, ale jeżeli powstanie jakaś inna, z innej strony, strony politycznej, to też będziemy wspierać. Uważamy, że cenne jest działanie, cenne jest integrowanie ludzi i tak naprawdę dialog. Trzeba sadzać ludzi do stołu, jak przy okrągłym stole, i aż nie poleci biały dym. Ustalić wersję, jaka ma być. I my Polacy potrafimy to robić. Mimo że dzisiaj Polska jest podzielona na pół, to przy stole potrafimy ze sobą rozmawiać.
A czy myślisz, że e, po dwóch stronach, prawda, e, lewica, prawica, istnieje ten wspólny mianownik, uproszczenie gospodarki, uproszczenie robienia biznesu, yy, tak skomplikowaną machiną, jaką jest w tej chwili, prawda, robienie biznesu w Polsce. Ja wiem, bo starałem się jakiś czas temu zrobić oddział agencji reklamowej, którą też prowadzę, po prostu prawie, że nie do przejścia.
Znaczy ja na Polskę nie narzekam, bo mówię, jak jesteśmy krajem, który przez te dwadzieścia pięć lat, no inne kraje mogą marzyć o tym, co nam się jako Polakom udało i to trzeba pamiętać. Strategia ciepłej wody w kranie nie była złą strategią, ale ona była dobrą na pierwszą kadencję. Polityka nie powinna zawracać nam życia. My się w ogóle nią nie powinniśmy interesować. Natomiast ja nawet wręczyłem nagrodę Człowieka Roku Donaldowi Tuskowi właśnie po tym, kiedy zakończył pierwszą kadencję i wszedł w drugą, z wiarą, że on teraz mając drugą już zaryzykuje i zreformuje coś jak Balcerowicz, tak? I Balcerowicz musi odejść na koniec dnia, chociaż dzisiaj pewnie do polityki wróci, ale Balcerowicza dzisiaj wiele osób ceni inteligencji, bo może to hasło jest popularne, Balcerowicz musi odejść, ale inteligencja Balcerowicza nosi na rękach za to, co Polska zrobiła. Oczywiście można znaleźć mankamenty, ale spójrzmy na, na, na to, gdzie jesteśmy faktycznie. I to samo z krajem i z działalnością gospodarczą. My nieźle działamy, mamy świetny system sądownictwa. Jest za wolny, ale jest co reformować. E, przedsiębiorczość w Polsce działa, tylko faktycznie znowu politycy o tym mówią, ale to jest wszystko populizm. Nie mówią, nie robią. E, I to, czego nam trzeba, to trzeba ich rozliczać, motywować. Za mało jest takich inicjatów. Polacy nie wierzą, że mogą coś zmienić. Tak? A zmiana jest bardzo prosta. Ja, ja osobiście jako wydawca, dzisiaj właściciel tygodnika Wprost i tygodnika Do Rzeczy, no, nikt nie wierzył, że można połączyć dwa tak skrajne tygodniki, jeden liberalny, drugi konserwatywny, bardzo w poglądach. I na początku te redakcje też były w innych budynkach. Dzisiaj są w jednym budynku. Nie przeszkadzają sobie.
A lubią się, lubią się ludzie?
Nie, nie przeszkadzają sobie. Każdy ma swoje prawo, ja nie prowokuję tego dialogu, ale wierzę w pluralizm i daję się po prostu dawać ludziom dojść do głosu i słuchać, co mają do powiedzenia i wyciągać złoty środek. To jest najbardziej konstruktywne, co możemy zrobić. I to samo powinno dziać się w polityce. Powinniśmy, ale to wracam do wiary. Nikt nie dawał wiary, że to się uda. Nikt nie dawał wiary, że ja odbuduję tygodnik Wprost, który był w fatalnej kondycji, kiedy go kupiłem, z przegranym procesem na pięć milionów dolarów w Stanach Zjednoczonych i setką innych procesów. Podjąłem się wyzwania, udało się to złagodzić. A moja historia zaczyna się od tego, że zacząłem wydawać gazetę studencką, ale nie wiedziałem, jak to robić. Pojechałem do tygodnika Wprost na praktykę w dziewięćdziesiątym ósmym i poprosiłem ich o to, żeby mi pokazali, jak się robi gazetę. I usłyszałem, studencie, nie zrobisz. Trzeba mieć dwa miliony dolarów na gazetę, a nie dwa tysiące, które ty masz, tak? Dziura budżetowa milion dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dolarów. Ja powiedziałem, ja zrobię. Ja jestem Polakiem, ja udowodnię, że zrobię. Więc myślę, że mamy w sobie za mało wiary tak naprawdę i ona jest gdzieś w nas, trzeba ją po prostu wydobywać.
No widzisz, ja też byłem na praktykach w Nowym Dzienniku w dziewięćdziesiątym siódmym roku i popatrz, podobną historię mamy.
Super.
E, więc e, łączmy siły, róbmy fajne rzeczy dla Polski.
Zatoczyliśmy koło, jesteśmy w niezależnych mediach i tu jest bardzo ważne pytania, bo co chwileczkę słyszymy o tych wpływach zagranicznych pieniędzy na wygląd naszych polskich mediów. W tej chwili, jeśli się nie mylę, większość wszystkiego, od gazet, poprzez magazyny, poprzez telewizję, radia lokalne i inne, jest w rękach obcego kapitału, przynajmniej większościowym. Jak to wygląda? Pójdę do źródła, spytam się, bo ty to śledzisz na co dzień.
Tak, znaczy jest słabo, jest źle z tym, bo um, z jednej strony nie mieliśmy wyjścia, ale z drugiej strony z rozpędu politycy, nie znając się na ekonomii, trochę mamy to hasło niestety, jak się na niczym nie znasz, to się nie martw, zawsze możesz pójść do polityki. I taka była polska polityka, więc my wyprzedaliśmy ten narodowy majątek. Wyprzedaliśmy media. Dzisiaj polskich mediów w gazetach, które jak powiedziałem są medium pierwotnym, dlatego są tak istotne. Tylko dwadzieścia cztery procent wszystkich mediów w Polsce jest z udziałem polskim. Tylko jeden procent jest skandynawskie, a siedemdziesiąt cztery procent to są media niemieckie, niemiecko-szwajcarskie. I ma to ogromne znaczenie, bo tak jak powiedziałem, dlaczego Niemcy chcą robić biznes. Nigdy nie będą się zajmowali naszymi problemami, nie będą wyciągali rzeczy, które są niewygodne, które są nie, niewygodne dla rządu, dla, naruszają ich interesy. Nie zrobią tego, bo po prostu przyszli do Polski robić biznes. I nie ma z tym nic złego.
Ale też chyba nie pozwolą, też pewnie nie pozwolą, żeby za bardzo y, na przykład y, wypominać, że to nie nazistowskie Niemcy, tylko Niemcy, prawda?
Tak jest, zawsze będą dbali o swoje i to bardzo wyraźnie widać i, i to jest istotne.
Także
Dobrze, że mamy wolny rynek, tego nie można powiedzieć, że nie, ale dlaczego na przykład w krajach jak Niemcy, czy jak właśnie Ameryka, no trzeba mieć ten polski lokalny paszport i legitymować się paszportem, mieć udział lokalnego. To samo jest z bankami oczywiście. Znowu, no nie ma tragedii, bo przyszły te banki, ale im więcej wpuścimy tych dużych koncernów, marketów, supermarketów, trzeba pamiętać, że to są odkurzacze. Ich zadaniem jest zebrać jak najwięcej pieniędzy z rynku i wypłacić dywidendę za granicę. Te pieniądze wychodzą z Polski. Co z tego, że zapłacą V A T? To jest mało. Te pieniądze mogłyby zostać w Polsce i rozwijać. Więc w tym sensie nie dbamy o to i, i bagatelizujemy, że wolny rynek jest ważniejszy niż, niż e, e, udział polskiego kapitału w przedsięwzięciach. Świetnym przykładem, właśnie po dwudziestu pięciu latach my sprzedaliśmy dziewięćdziesiąt trzy procent narodowego majątku. To dobrze, bo czym mniej w rękach rządu, to, to dobrze, ale sprzedaliśmy to za kwotę, uwaga, sto pięćdziesiąt sześć miliardów złotych. To jest kwota uzyskana. To jest sześć procent wartości jednej spółki, Apple'a. dwadzieścia pięć lat sprzedaży majątku narodowego. Zrozum, jaka to jest skala, gdyby to zostawało w większej ilości w rękach polskich, tak? Więc ten kapitał narodowy tak naprawdę ma ogromne znaczenie, bo zawsze w duszy nosimy to, skąd się wychodzi, wywodzimy, jaki jest nasz rodowód i zawsze do tego wracamy, więc pochodzenie kapitału ma ogromne znaczenie.
W mediach też ma to potężne znaczenie, więc szkoda, że tak słabo dbamy o to, to, to co polskie. Powinno być lepiej. Świetnie, że mamy wolny rynek, ale z większym udziałem kapitału polskiego i, i rozwijaniem polskiej przedsiębiorczości, bo potrafimy. Mamy masę genialnych przykładów, które można by podać oczywiście, które działają na świecie. Ale ich jest mało. Wystarczą nam właściwie palce dwóch dłoni, żeby je wskazać.
Tym bardziej mi jest miło gościć cię, bo jesteś jednym z niewielu, który zarządza spółką, której kapitał jest polski.
I to jest...
Ile, ile jest tyg- tygodników, które, które są polskimi, można je tak nazwać?
Tak jest. No dziś to faktycznie moje dwa tygodniki i tygodnik Polityka, mój główny konkurent, można powiedzieć. Także w tej chwili jeszcze przybyły faktycznie prawicowe tygodniki w sieci. Też jest to konkurent, ale miałem zastrzeżenia co do źródeł finansowania, bo to są na przykład, no to jest bardziej przedsięwzięciem quasi-politycznym, finansowany w celach politycznych. Ale dobrze, że jest. To, to są wady, natomiast dobrze, że jest. Konkurencja mobilizuje, więc wolałbym, żeby było trudniej, żeby więcej było w polskich rękach. Świetny przykład z zeszłego tygodnia, właśnie tygodnik w sieci, ta grupa wydała kolejny tygodnik tabloidowy, tygodnik, który się nazywa A B C, jeżeli nie mylę, tak, A B C. Tego samego dnia ukazał się tygodnik od A D Z. Złotówkę tańszy, wyglądający identycznie. Niemiecki kapitał.
Tam jeszcze, jeszcze jest miejsce, żeby się...
Niemiecki, niemiecki, nie ma, ale, ale niemiecki kapitał, no jest go tak dużo, są bogaci, stać ich na zaatakowanie polskiego przedsięwzięcia bez pardonu, wprost, robiąc wszystko, co należy zrobić, żeby zniszczyć konkurencję. I myślę, że polski kapitał nie wygra no, z, z tak dużym niemieckim kapitałem. Wolny rynek, to się nazywa wolny rynek, który powinniśmy, z którego powinniśmy korzystać po prostu mądrzej.
Michał, dziękuję ci bardzo za wizytę w Nowym Jorku. Mam nadzieję, że
Dziękuję, moja przyjemność i myślę, że będę bywał częściej.
mam nadzieję, że współpraca jakoś nam się zacznie nawiązywać ciaśniej, bo Ameryka jest wielkim krajem.
Słowa się... Tak jest. Ja absol- absolutnie wierzę, że łączenie sił i polskości ma duży sens. Jako Polacy potrafimy wiele, więc życzmy sobie owocnej współpracy i mam nadzieję, że w najbliższych dniach uda się nam podpisać jakieś formalne porozumienie i ogłosić szczegóły naszej współpracy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Pozwolę sobie powtórzyć, proszę Państwa, czytajcie Nowy Dziennik. To jest pewna forma patriotyzmu.